Najlepszy układ kuchni w trzech krokach. Trójkąt roboczy. Ta zasada mówi o tym, że kluczowe elementy w kuchni, czyli lodówka, zlew i kuchenka, powinny być rozmieszczone w formie trójkąta o bokach od 120 do 270 cm. To minimalizuje ilość kroków i zwiększa efektywność pracy. Przykładowe projekty zgodnie z tą zasadą mogą wyglądać tak, tak lub tak. Łatwy dostęp. Przyprawy, noże, deski, sztućce, garnki powinny znajdować się w pobliżu miejsca, w którym są używane. Głębokie szafki dolne są niepraktyczne. Trzeba się schylać, grzebać, coś znaleźć. Szuflady z pełnym wysuwem pozwalają łatwo zobaczyć i sięgnąć po całą zawartość. Na blacie powinny znajdować się tylko rzeczy używane codziennie. Czajnik, ekspres, deski do krojenia. Reszta powinna być schowana w szafkach, by nie tworzyć wizualnego chaosu i mieć miejsce do pracy. Trzecia zasada. Bezpieczeństwo i swoboda ruchu. Sprawdź, czy wszystkie szafki, szuflady i sprzęty da się wygodnie otworzyć bez kolizji. Pamiętaj też o zachowaniu odstępów minimum 90 cm między blatami na przeciwległych ścianach, a optymalnie 100-120, by dwie osoby mogły się swobodnie minąć. Przestrzeń przed szufladą, piekarnikiem, zmywarką również minimum 90 cm, by móc otworzyć je w pełni i nie blokować przejścia. Teraz już wiesz, jak osiągnąć